O, dotarliśmy do naszego domku. Tutaj od razu się zaczynają sypialnie dwie. Tu jest salon z kuchnią. I mamy taki taras prywatny. O, z wyjściem na klif. Podobno są tu dwa gniazda orłów i bardzo często wpływają orki do zatoki, dlatego będziemy się temu przyglądać. A zaraz zrobimy sobie obiadek z naszych produktów, które zabraliśmy z Polski, bo nic tutaj nie kupujemy do jedzenia, bo jest drogo. Dlatego całą dwudziestokilową walizkę przywieźliśmy, właśnie stoi tam i będziemy sobie robić zaraz, zaraz obiady. Paliliśmy właśnie kozę. Chłopaki dorzucają pieca. W kominku napalone. Idziemy zobaczyć, co się dzieje na zewnątrz. Bo tu piękne kolory się pojawiają z zachodu. Oj, to nie trzeba filtrów używać. Żadnych. To są naturalne kolory. Jak z innej planety.
Rainbow waiting by my window.
Coś pięknego.
Rainbow singing at my door. And the Georgia pines and dandelions are bobbing in the careless summer breeze. Sunshine skipping on the sidewalk. Sunshine not as bright as you. When you shattered free, you blinded me, and now I'm seeing stars around my head. And it's all I know, you're the afterglow that never fades.
Tadpole squiggle in the water. Tadpole dancing toward the light. From a pollywog into a frog in twenty seconds flat. Well, how about that?
Pewnie, że można.
Mayfly skimming on the water.
O, oznaczone chata.
Mayfly only for a day.
Rekomendacja.
And if love is just a fleeting whim, then why is it you never dimmed away? And it's
Teraz patrzcie, patrzcie, to jest najlepsze. Jedziesz sobie normalnie i stado reniferów e, zajada sobie obiad. Nie zwracając w ogóle uwagi, tam są jeszcze, tam są trzy, chodzą komuś po cztery. Chodzą komuś pod, pod domem. A tutaj dokładnie na, wyciągnię, na wyciągnięcie ręki tak sobie jedziemy i o, przeszedł sobie. A tu idą następne. <laughs> Nieźle, nie Wituś? O! A to są ryby łowione.
Połów ryb. Nie, Wiktor? Rybacy. Chcesz dotknąć? To to, co dzisiaj mówiłeś, może ta z tym tym. Hmm?
We take the fish on a on a truck and drive the fish to the to the
Yes. Okay, you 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 deliver uh, the fish to the to the to the shops.
yes.
Mm-hmm.
No, no, it's not to the shops, to the to the fish factory.
The fish factory.
Yes.
Okay.
So so the fish factory we he, he drive into Bodo in in truck, but uh, but uh, we we deliver direct to the fish factory all, all, all to uh, uh, with to the boat.
In Bodo. Mm-hmm. Okay. Many work to do.
Yes, yes.
<laughs>
So this is is the, the dinner today.
Mm-hmm. Okay, you your dinner.
Not mine, the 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 the, the, the neighbors.
No. <laughs> Okay, the neighbor.
And the and there you have and there you have the liver. It's the it's a it's delicious.
Oh, it's the it's a spe special, special food.
You, you yes, and this is the raw.
Okay.
The, the so you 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 cooked wrong. And and potatoes, liver, wrong, and this it's fish, best food.
Best food, best best food ever.
Yeah. In Norwegian it's called it's calling mølje.
<laughs> Melia.
Mølje.
Uh-huh. Melia.
Fish mølje.
Fish melia.
Yeah.
So it's a it's a fish golden.
Yes. Yeah, yeah.
<laughs> Golden food.
This is this is the nicest with, with codfish.
<laughs>
So you see here, nice uh, cod cod.
Nice, nice piece of fish.
Yes. But um, it's now the, the, the in the winter time when the day is gone to uh, to to lighter, longer days, because in December and now in early January you have not light here.
Great. No, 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 night.
Then cup two three hours today.
Yes, there is the um, all, all time night, all time night, uh, polar night.
Yes, yes. Mm, polar night, yeah.
Mm-hmm.
So uh, so nine now the day are going going longer and longer.
Great. Yes, longer and longer. Yes.
Till until you have not no, night. Uh, no night.
No, no. In summer there is uh, polar, polar, polar day.
Summer, no night. Sun is sun is go. Yeah, yeah. Polar day.
<laughs>
Sun is going around twenty-four hours.
Yes. Okay. Thank you very much.
Yes.
It was nice to meet you.
Okay. Yeah.
See you.
<laughs> Yeah.
<laughs>
Goodbye.
Rainbow waiting by my window, rainbow singing at my Door. And the Georgia pines and dandelions are bobbing in the careless summer breeze. Sunshine skipping on the sidewalk. Sunshine not as bright as you. When you shattered free, you blinded me, and now I'm seeing stars around my head.
No jeszcze jedno. Statko reniferów po drodze spotykamy. Także pasą się tutaj jak u nas krówki. A tam już nasz jest statek płynie. Prom. Będziemy promem. Jesteśmy na półwyspie, ale jedyna droga tutaj to jest droga promowa, ponieważ przez te góry nie ma przejazdu, które, które widać z tej strony. Nie ma przejazdu. Więc tylko jedyną drogą dotarcia do miejsca, gdzie byliśmy, jest to promowisko. Niestety bilet nie jest najtańszy, ponieważ za sam samochód płaci się sto norweskich koron, a i za osobę około czterdzieści koron. Czyli, czyli razem, razem zapłacimy około dwieście koron, to jest około sto złotych za jeden przejazd. Dwa przejazdy około dwieście złotych. No ale to, to jest koszt, koszt yy, zapłaty za całkowity spokój, odcięcie od świata i najbliższa miejscowość kilkutysięczna to jest Bodo. E, zamieszkała właśnie przez kilka tysięcy osób e, i, i, i oddalona o czterdzieści kilometrów stąd.